Stałam na progu domu, który kiedyś nazywałam swoim schronieniem. Przez lata był to dom, do którego wracałam z nadzieją, że poczuję ciepło rodzinnych więzi, że usłyszę słowa otuchy, których tak bardzo pragnęłam. Tego dnia jednak wszystko było inne. Przez otwarte drzwi do salonu docierały do mnie odgłosy radości, dziecięcego śmiechu i dorosłych rozmów. Kolorowe balony i girlandy zdobiły ściany, a na wielkim stole piętrzyły się ciasta, owoce i prezenty starannie zapakowane w błyszczący papier. Moje serce biło szybciej z każdym krokiem, który stawiałam, prowadząc mojego synka za rękę. Jego oczy błyszczały z ekscytacji, przecież mówiłam mu, że idziemy na rodzinne przyjęcie, na spotkanie z babcią, z ciotkami i wujkami. On wierzył, że jest częścią tej rodziny, tak jak ja kiedyś wierzyłam. Gdy weszliśmy do salonu, nikt nie zwrócił na nas szczególnej uwagi. Wszyscy byli zajęci rozdawaniem prezentów dzieciom, dzieciom moich przyrodnich braci i sióstr. Moja macocha, kobieta, którą od dziecka nazywałam mamą, stała na środku pokoju, otoczona wnukami, śmiejąc się i obejmując ich z czułością. Na moment nasze spojrzenia się spotkały, lecz w jej oczach nie dostrzegłam nawet cienia wzruszenia. Podprowadziłam synka bliżej, oczekując, że za chwilę ktoś poda mu prezent, że może usłyszymy ciepłe słowo powitania. Ale nic takiego się nie wydarzyło. Minuty mijały, a ja czułam, jak coś ściska mnie w gardle. W końcu podeszłam do niej i z lekkim uśmiechem zapytałam. Mamo, czy Filip ma tutaj jakiś prezent? Moja macocha spojrzała na mnie chłodno, jakby to pytanie ją zaskoczyło, a może nawet zirytowało. Wzruszyła ramionami i odpowiedziała cicho, lecz dobitnie. On nie jest tak wyjątkowy jak pozostałe dzieci. Te słowa uderzyły mnie jak najcięższy cios. Starałam się zachować spokój, nie dać po sobie poznać bólu, który momentalnie mnie ogarnął. Mój synek patrzył na mnie z pytaniem w oczach, nie rozumiejąc, dlaczego jego babcia, którą tak bardzo kochał, nie przytula go tak jak pozostałych wnuków, dlaczego nie dostał nawet najmniejszego upominku. Chciałam coś powiedzieć, sprzeciwić się, zapytać, dlaczego? Ale zabrakło mi słów. Wiedziałam, że cokolwiek bym powiedziała, nie zmieniłoby tej sytuacji. Spojrzałam jeszcze raz na radosne twarze innych dzieci, na rozpromienioną matkę i na mojego synka, który nie rozumiał, że właśnie został odrzucony. Poczułam, jak łzy cisną mi się do oczu, ale nie mogłam pozwolić sobie na słabość. Uklęknęłam przy Filipie, wzięłam go za rękę i powiedziałam cicho. Chodź, skarbie, idziemy do domu. Odwróciłam się i wyszłam, nie oglądając się za siebie. Każdy krok był cięższy od poprzedniego, jakby z każdym metrem opuszczało mnie coś więcej niż tylko przestrzeń fizyczna, jakby opuszczała mnie również ostatnia nadzieja na to, że kiedykolwiek będę naprawdę częścią tej rodziny. W drodze powrotnej milczeliśmy.
Filip trzymał mnie za rękę, nie pytając o nic, a ja nie miałam odwagi wyjaśniać mu, co tak naprawdę się wydarzyło. Wiedziałam jednak, że muszę coś zrobić, nie dla siebie, lecz dla niego. Dla mojego syna, który zasługiwał na miłość i akceptację, których ja przez całe życie tak bardzo szukałam. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że ta decyzja, którą podejmę nazajutrz, na zawsze zmieni naszą relację i sprawi, że moja matka po raz pierwszy spojrzy na nas inaczej. Kiedy wróciliśmy do domu, Filip od razu pobiegł do swojego pokoju. Słyszałam, jak układa swoje zabawki, jakby w ten sposób chciał zapomnieć o tym, co się wydarzyło. A ja usiadłam na kanapie i pozwoliłam, by w końcu spłynęły łzy, których nie mogłam pokazać na przyjęciu. Nie płakałam tylko z powodu mojego syna, choć jego ból był dla mnie nie do zniesienia. Płakałam też z powodu siebie. Bo tamtego dnia nie tylko Filip został odrzucony, ja również, po raz kolejny, poczułam, że jestem kimś obcym, niechcianym, zbędnym w tej rodzinie. Od najmłodszych lat nazywałam ją mamą. Moja prawdziwa matka zmarła, gdy miałam zaledwie 4 lata. Pamiętam jej twarz tylko z kilku wyblakłych fotografii i ze snów, które z czasem stawały się coraz mniej wyraźne. Mój ojciec próbował poradzić sobie z bólem na swój sposób. Kilka lat później poznał kobietę, która wprowadziła się do naszego domu i zaczęła odgrywać rolę matki. Dla mnie była jedyną matczyną figurą, jaką znałam. To do niej biegłam z każdym rysunkiem, to do niej wołałam w nocy, gdy śniły mi się koszmary. Chciałam być jej córką, choć biologicznie nią nie byłam. Robiłam wszystko, by zasłużyć na jej uwagę, sprzątałam, pomagałam w kuchni, starałam się być najlepsza w szkole, by choć na chwilę zobaczyć w jej oczach dumę. Ale ona zawsze miała swoje dzieci. Moje przyrodnie rodzeństwo, synów i córki, które pojawiły się, gdy byłam już na tyle duża, by zrozumieć, że są prawdziwe, a ja nie do końca. Nie pamiętam, by kiedykolwiek powiedziała mi wprost, że mnie nie kocha. Nie musiała. Wystarczały gesty, pominięte urodziny, brak zainteresowania, zimne dobranoc wypowiadane od niechcenia. Nigdy nie poczułam tego bezwarunkowego ciepła, o którym słyszałam od koleżanek opowiadających o swoich mamach. Z czasem nauczyłam się z tym żyć. Założyłam rodzinę, urodziłam Filipa i wydawało mi się, że wszystko to, co było kiedyś, już mnie nie dotyczy. Że przeszłość została za mną, a mama może chociaż być dobrą babcią dla mojego syna. Na początku tak właśnie było. Kiedy Filip się urodził, odwiedzała nas, przynosiła drobne upominki, nawet czasem zostawała z nim na kilka godzin, żebym mogła odpocząć. Patrzyłam wtedy na nią i myślałam, może jednak potrafi kochać.
Ale z biegiem lat coś się zmieniło. Jej wizyty stawały się coraz rzadsze, a gdy już przychodziła, niemal całą uwagę poświęcała wnukom swoich biologicznych dzieci. Filip stawał się dla niej coraz bardziej niewidzialny. Z czasem zrozumiałam, że nie jestem w stanie zmusić jej do miłości. Ale do ostatniej chwili miałam nadzieję, że chociaż wobec mojego syna będzie inna, że on nie doświadczy tego samego bólu, którego ja doświadczyłam przez całe dzieciństwo. Dlatego tak bardzo bolała mnie ta scena na przyjęciu. To nie była tylko kwestia prezentu czy kilku miłych słów. To było potwierdzenie tego, czego obawiałam się przez całe życie, że ani ja, ani mój syn nigdy nie będziemy dla niej prawdziwą rodziną. Tego wieczoru, gdy zasypiałam, trzymając Filipa za rękę, czułam w sobie mieszankę rozpaczy i gniewu. Wiedziałam, że nie mogę tego tak zostawić. Że nie mogę pozwolić, by mój syn dorastał z tym samym poczuciem bycia niekochanym, które mnie prześladowało przez całe życie. Ale jak mogłam jej to pokazać? Jak sprawić, by w końcu zobaczyła to, czego nigdy nie chciała dostrzec? Leżałam w ciemności, a w mojej głowie rodził się pomysł, który, choć jeszcze nie do końca ukształtowany, zaczynał przybierać coraz wyraźniejsze kontury. Następnego ranka obudziłam się wcześniej niż zwykle. Filip jeszcze spał, wtulony w swoją ulubioną maskotkę, pluszowego misia, którego otrzymał ode mnie na swoje czwarte urodziny. Patrzyłam na jego spokojną twarz, na delikatne rysy, które tak bardzo przypominały mojego ojca, i serce ściskał mi żal, że musiał doświadczyć tego, co ja sama tak dobrze znałam, uczucia bycia odrzuconym, niewidzialnym, niechcianym. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, by to milczenie, które przez lata dusiłam w sobie, znowu zatruło nasze życie. Ale nie potrafiłam też wykrzyczeć swojego bólu. Nigdy nie byłam dobra w konfrontacjach. Zawsze, gdy próbowałam wyrazić swoje uczucia wobec mojej mamy, spotykałam się ze ścianą obojętności, a czasem nawet z niezrozumieniem i gniewem. Dlatego właśnie, tego dnia, zamiast słów, wybrałam ciszę. Po śniadaniu usiadłam przy kuchennym stole i zaczęłam przeglądać zdjęcia w telefonie. Natrafiłam na te, które robiłam Filipowi w ostatnich miesiącach, jak z zapałem malował laurki, jak rysował serduszka i kwiaty, jak pisał nieporadne jeszcze litery na kartkach, które nigdy nie trafiły do adresatki. Pamiętałam dokładnie tamte momenty, za każdym razem mówił, to dla babci. Zawsze pakował swoje dzieła do kolorowych kopert, które potem odkładał na półkę w swoim pokoju, czekając na odpowiedni moment, by je wręczyć. Ale ten moment nigdy nie nadszedł. Nie miał odwagi, a może i nadziei, by je przekazać. Wtedy zrozumiałam, co powinnam zrobić. Wstałam, poszłam do pokoju Filipa i ostrożnie, by go nie obudzić, sięgnęłam po pudełko stojące na półce. Było pełne tych małych listów, kartek, rysunków i laurek. Każda z nich była inna, ale wszystkie miały jeden wspólny mianownik, szczere dziecięce uczucie i nadzieję na akceptację, której nigdy nie otrzymał.
Delikatnie rozłożyłam je na stole, robiąc zdjęcia i krótkie nagrania. Na każdym filmiku było widać małe dłonie mojego syna, jak układają starannie napisane litery dla babci: kocham cię, jesteś najlepsza. Nie potrafiłam powstrzymać łez. Każdy gest, każdy napis był jak cichy krzyk mojego dziecka, którego ona nigdy nie usłyszała. Zmontowałam wszystko w jeden film. Na końcu dodałam krótkie ujęcie Filipa, siedzącego przy oknie, patrzącego w dal z wyrazem tęsknoty, której nie był jeszcze w stanie nazwać, ale którą czuł całym sobą. Bez żadnych słów, bez oskarżeń, bez wyrzutów. Tylko czyste emocje. Wieczorem, gdy Filip już spał, wzięłam telefon i wysłałam film do mojej mamy. Dołączyłam tylko jedną wiadomość. Obejrzyj do końca. Serce waliło mi jak młot, gdy kliknęłam wyślij. Czułam, że właśnie przekraczam jakąś niewidzialną granicę, że oto po raz pierwszy w życiu nie próbuję tłumaczyć się ani usprawiedliwiać, lecz po prostu pokazuję prawdę. Przez całą noc nie mogłam zasnąć. Wpatrywałam się w ekran telefonu, oczekując jakiejkolwiek reakcji, wiadomości, emotikonu, choćby krótkiego obejrzałam. Ale nic takiego nie nadeszło. Aż do następnego dnia, kiedy to telefon nagle zadzwonił. Telefon zadzwonił tuż po 9 rano. Dźwięk był tak nagły i głośny, że niemal wyślizgnął mi się z rąk. Na wyświetlaczu pojawiło się imię, mama. Zawahałam się przez chwilę, czując, jak serce przyspiesza i dłonie zaczynają mi drżeć. Nie wiedziałam, czego się spodziewać. Przez całe życie przyzwyczaiłam się do jej chłodnego tonu, do zdawkowych rozmów, w których ukrywała emocje pod maską opanowania i rezerwy. Ale tym razem było inaczej. W końcu odebrałam. Halo? Powiedziałam cicho. Po drugiej stronie przez kilka sekund panowała cisza, a potem usłyszałam coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam, jej płacz. Głęboki, spazmatyczny, szczery. Przepraszam, wyszeptała przez łzy. Przepraszam, moja kochana, nie wiedziałam, nie widziałam. Słuchałam jej słów, nie mogąc uwierzyć, że naprawdę to mówi. Przez chwilę nie byłam pewna, czy to sen, czy rzeczywistość. Widziałam ten film, kontynuowała. Każdą kartkę, każdy rysunek i tego małego, jak siedzi przy oknie. Jak mogłam być tak ślepa? Milczałam, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Łzy same spływały mi po policzkach. Ja muszę was zobaczyć, powiedziała nagle, zdecydowanie. Proszę, pozwól mi przyjechać. Muszę spojrzeć mu w oczy i tobie też. Nie zdążyłam nic powiedzieć, bo rozłączyła się szybko, jakby bała się, że zmienię zdanie. Zaniemówiłam. Patrzyłam przez długą chwilę na wygaszony ekran telefonu, nie mogąc pozbierać myśli. Czy naprawdę się zmieniła?
Czy to możliwe, że ten film, kilka prostych obrazów, kilka niewinnych kartek z dziecięcymi rysunkami, potrafił przebić mur, który przez tyle lat wydawał się nie do sforsowania? Przez cały dzień byłam jak w transie. Próbowałam zająć się codziennymi obowiązkami, bawić się z Filipem, ale myślami ciągle wracałam do tej rozmowy. Bałam się mieć nadzieję. Przez lata nauczyłam się, że oczekiwania wobec niej niemal zawsze kończyły się rozczarowaniem. Wieczorem, gdy kładłam Filipa spać, zapytał mnie nagle. Mamusiu, babcia jeszcze nas kocha? To pytanie przebiło mnie na wskroś. Przytuliłam go mocno, czując, jak znów łzy cisną się do oczu. Myślę, że może teraz zrozumiała, odpowiedziałam ostrożnie. Następnego dnia, o poranku, usłyszałam dzwonek do drzwi. Zamarłam. Przez chwilę stałam nieruchomo, wpatrując się w klamkę, jakby miała zaraz sama się poruszyć. Filip podbiegł do mnie z uśmiechem, nieświadomy napięcia, które mnie paraliżowało. Podeszłam powoli, otworzyłam drzwi i to, co zobaczyłam na progu, sprawiło, że przez moment zabrakło mi tchu. Na progu stała ona, moja mama. Ale nie taka, jaką zapamiętałam z dzieciństwa i dorosłego życia. Stała przede mną drobniejsza, jakby skurczona nie tyle przez wiek, co przez ciężar własnych win. W oczach miała łzy, które nie zdążyły jeszcze spłynąć po policzkach. W dłoniach trzymała niewielki bukiet polnych kwiatów, zupełnie niepasujący do jej zwykle chłodnego, uporządkowanego wizerunku. Przez kilka sekund patrzyłyśmy na siebie w milczeniu. Mogę wejść? Zapytała drżącym głosem. Kiwnęłam głową i odsunęłam się, robiąc jej miejsce. Weszła ostrożnie do środka, jakby obawiała się, że jeden nieostrożny krok może wszystko zepsuć. Rozejrzała się po mieszkaniu, a jej wzrok zatrzymał się na Filipie, który stał w salonie i patrzył na nią z lekkim zdziwieniem. Nie wiedział, co powiedzieć ani jak się zachować. Przez chwilę wydawało się, że czas się zatrzymał. Wtedy ona podeszła do niego, uklękła i delikatnie ujęła jego małą dłoń w swoje. Filip, zaczęła, z trudem powstrzymując łzy. Chciałam cię przeprosić za wszystko. Za to, że cię nie dostrzegałam, że nie dawałam ci tego, na co zasługujesz. Chłopiec spojrzał na mnie, jakby szukając potwierdzenia, że może zaufać tej kobiecie, której wcześniej nie rozumiał, która była dla niego jak cień. Uśmiechnęłam się do niego delikatnie, a wtedy on, bez wahania, rzucił się jej na szyję i objął ją mocno. Moja mama przytuliła go równie mocno, a potem, drżącym głosem, powiedziała coś, co na zawsze zapadnie mi w pamięć. Jesteś moim wnukiem miłości, nie dlatego, że musisz nim być, ale dlatego, że tego chcę. Bo miłość nie ma krwi, tylko serce. Nie mogłam powstrzymać łez. Po raz pierwszy w życiu usłyszałam od niej coś tak prawdziwego, tak szczerego. Potem spojrzała na mnie. I ciebie też przepraszam. Za te wszystkie lata, Byłam ślepa, dumna, a ty tylko chciałaś być kochana. Zbliżyła się i przytuliła mnie tak, jak nigdy wcześniej. Mocno, szczerze, z łzami w oczach. Nie potrzebowałam więcej słów. Wiedziałam, że coś w niej się zmieniło, że nasza relacja już nigdy nie będzie taka sama, nie dlatego, że zapomnieliśmy o przeszłości, ale dlatego, że w końcu się z nią zmierzyliśmy. Tamtego dnia, po jej wyjściu, Filip usiadł obok mnie i zapytał. Mamusiu, ona naprawdę mnie kocha? Przytuliłam go mocno i odpowiedziałam. Tak, kochanie. Kocha. I wiesz co? Ja też cię kocham, najmocniej na świecie. Spojrzał na mnie szeroko otwartymi oczami, uśmiechnął się i pobiegł do swojego pokoju, żeby wyjąć z półki wszystkie te kartki i laurki, które tak długo trzymał w ukryciu. Teraz mogę jej je dać, prawda? Zapytał z entuzjazmem. Tak, teraz możesz, odpowiedziałam ze wzruszeniem. Patrzyłam na niego i wiedziałam, że właśnie przerwałam łańcuch, który przez lata trzymał mnie w miejscu, łańcuch odrzucenia, milczenia i bólu. Zrozumiałam, że miłość nie zawsze przychodzi łatwo, nie zawsze jest natychmiastowa, ale kiedy w końcu się pojawia, ma moc uzdrawiania pokoleń. To był koniec pewnego etapu i początek nowego, wolnego od przeszłości, pełnego akceptacji i miłości.